Tadeusz Duda nie żyje. Zabójca ze Starej Wsi odnaleziony martwy. Poszukiwany od 5 dni 57-latek został odnaleziony w okolicach masywu Góry Ostrej. Jak informują lokalne media, na widok policjantów miał się sam zastrzelić. Chwilę po opublikowaniu informacji o śmierci Tadeusza Dudy w sieci zaczęło krążyć wstrząsające zdjęcie jego ciała. Zostało ono wykonane najprawdopodobniej z wnętrza samochodu i przedstawia zwłoki mężczyzny z głową skierowaną w dół. Policja nie odniosła się jeszcze do autentyczności fotografii ani do tego, kto mógł ją wykonać. Policja potwierdza doniesienia o śmierci Tadeusza Dudy. Policjanci znaleźli ciało poszukiwanego sprawcy zabójstwa dwóch osób, napisała polska policja na platformie X. Przypomnijmy, do tragedii doszło w piątek, 27 czerwca. 57-letni Tadeusz Duda miał postrzelić swoją teściową, po czym zastrzelił swoją córkę Justynę i jej męża Zbigniewa. Starsza kobieta w ciężkim stanie trafiła do szpitala. W chwili ataku w domu przebywało też roczne dziecko, które na szczęście nie doznało żadnych obrażeń. Mężczyzna uciekł z miejsca zbrodni. Jego porzucony samochód znaleziono w pobliżu lasu. Szeroko zakrojone poszukiwania, w które zaangażowano kilkuset funkcjonariuszy policji oraz ratownicy GOPR, którzy lepiej znają okoliczny teren, trwały od 5 dni, jednak nie przynosiły rezultatu. Poszukiwany mężczyzna wciąż pozostawał nieuchwytny. Komendant wojewódzki policji w Krakowie inspektor Artur Bednarek wyznaczył nagrodę pieniężną w wysokości 50 tysięcy złotych za przekazanie informacji, która bezpośrednio doprowadzi do zatrzymania. Swój udział w akcji poszukiwawczej zapowiedział również były detektyw Krzysztof Rutkowski, który zapowiedział swój wyjazd do Limanowej i również wyznaczył nagrodę w kwocie 10 tysięcy euro.
Przypomnijmy, jak przebiegały poszukiwania Tadeusza Dudy w Starej Wsi.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.